Roy to dziwką bang bang bang. Nie lubię roja, lubię roja.
trzysta dwadzieścia pięć do trzy K, zamykam kamerę, odpalam update. Nowy system, nowy range, nie pytaj jak, pytaj gdzie. Mam to w kodzie, nie na farcie. Znikam w cieniu, stealth jak w karcie. Każdy wers to meta update. Styl jak miasto, cyberlandscape. I jestem stąd, ziom serio. Czas tu zwalnia, jakbym grał stereo. Liczby lecą, ja lecę z nimi. Wbijam jak glitch między system pliki. Czaszka jak dysk, zapisuję dane. Mam trzy K w oczach, ty masz planszę w planie. Oni chcą wejść, ja już jestem w środku. Skanuję to wszystko, linia po kotku. Mózg jak serwer, działa bez przerwy. Nie mam snu, tylko trymy i werwy. Stylu nie ucz, to trzeba mieć. Lecę tak szybko, że zgubiłem tlen. Jestem z trzy tysiące, z tamtych dni. Zanim pomyślisz, ja już mam drift. Zanim coś powiesz, mam nowy wers. Styl jak Tesla, ale bez serw. Nie widzą mnie, za szybki beat. Mój świat mruga jak L E D na skin. Nie gonię trendów, tworzę je sam. Z trzy tysiące z tych samych ram. Jestem beat jak nowa przestrzeń. Wchodzę w to głębiej jak sen bez treści. Nie potrzebuję ghostwriter teamu. Piszę przyszłość w real time streamu. Tylko kod i puls w rytmie, kiedy wchodzę. Zero bitwy, to nie wojna, tylko gra. Ale mam level, co już się nie da. Noc bez snu, mam wizję w głowie. Ty masz like, ja mam plany. Nowe flow jak maszyna, zimne, czyste. Rymy jak lasery tną przez listę. Zero komentarza, robię ruch. Nie ma kiedy, tylko już. Jadę przez miasta, nic nie mówię, bo to nie skip, to prawdziwe uczucie. Jestem z trzy tysiące, z tamtych dni. Zanim pomyślisz, ja już mam drift. Zanim coś powiesz, mam nowy wers. Styl jak Tesla, ale bez sens. Nie widzą mnie, za szybki ping. Mój świat mruga jak L E D na skin. Nie gonię trendów, tworzę je sam. Z trzy tysiące z tych samych ram. Z trzy tysiące z tych samych ram. Znikam jak dym, echo po serii. Trzy tysiące myśli, zero teorii. Nie mam wrogów, nie mam czasu. Wszystko leci ponad hałasu trip. To nie przyszłość, to mój plan. Nie wybiegam, ja już tam gram. Trzy K styl, jeden K cel. Zanim dojdziesz, ja już mam melt.
Roy to dziwką bang bang bang. Nie lubię roja, lubię roja.